Nie będę pisał o pedofilach czy tym podobnych tematach zastępczych. Chodzi o sprawy zasadnicze. Pomimo swojej niekwestionowanej wybitności, Karol Wojtyła ma na sumieniu dwie poważne sprawy, których nie mogą sensownie wytłumaczyć najżarliwsi jego obrońcy. Na pierwszy problem od lat zwracają uwagę tradycyjni katolicy. Ostatnio dramatycznie wypowiedział się w tej sprawie przełożony Bractwa Lefebrystów katolicki biskup Bernard Fellay. Bardziej niszczycielskie niż każdy kataklizm naturalny, z zabitymi, tragediami, bardzo bolesnymi cierpieniami są katastrofy, które ranią lub zabijają duszę. Mówimy o katastrofach duchowych. W istocie, jakim bowiem innym mianem określić wydarzenie, które sprowadza na manowce ogromne rzesze dusz, które wystawia na niebezpieczeństwo zbawienie milionów, by nie powiedzieć miliardów dusz. Przynajmniej dwa takie wydarzenia grożące tym, że nie doprowadzą do nawrócenia, lecz do nieodwracalnej utraty dusz, zostały zapowiedziane w Rzymie na początku tego roku. To beatyfikacja papieża Jana Pawła II i powtórzenie dnia modlitw w Asyżu z okazji 25. rocznicy pierwszego spotkania wszystkich religii zorganizowanego w Asyżu przez tegoż Jana Pawła II. Cytat za portalem Onet z 17 kwietnia. Stanisław Michalkiewicz, pytany kiedyś przeze mnie o ten skandaliczny przykład lekceważenia unikatowości Chrystusa, zaproponował wręcz spiskowe wyjaśnienie. Oto fragment wywiadu, jaki z nim przeprowadziłem w 2005 roku. Przyznam się szczerze, że trochę mnie zaskoczył widok Jana Pawła II, bądź co bądź namiestnika Chrystusowego w towarzystwie wioskowych czarowników w Asyżu w 1986 roku. Podobno, nie wiem na ile jest to prawdą, papież został wmanewrowany w to poprzez zaskoczenie. Dowiedział się w ostatniej chwili, że w cudzysłowie zaprosił do Asyżu przedstawicieli wszystkich religii. Lepsze więc było to, niż urządzanie jakiegoś skandalu. Koniec cytatu. Trudno jednak uwierzyć w taką nieświadomość i brak kontroli Jana Pawła II nad swoim otoczeniem, biorąc pod uwagę odwiedziny synagog i pocałunek złożony na Koranie. Widać też, że obecny papież Benedykt XVI, uważany za bardziej kontrowersyjnego, zapowiada na jesień bieżącego roku powtórkę z Asyżu z okazji 25. rocznicy Światowego Dnia Modlitw o Pokój. Jak zaznaczyłem na początku, do dziś nikt nie przedstawił sensownego wytłumaczenia tego zwrotu Kościoła katolickiego. Do tej pory Rzym przynajmniej w tej kwestii pozostawał w zgodzie z biblijnym chrześcijaństwem, które od 2000 lat powtarza za Chrystusem.
Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Ewangelia Jana, rozdział 14, werset 6. Druga sprawa dotyczy potępienia komunizmu. Kościół katolicki w swojej historii potępiał różne izmy, a tego, który dokonał największego spustoszenia w dziejach świata, nie potępił. Wspaniałą okazją do tego był Sobór Watykański II. Karol Wojtyła był jego uczestnikiem, ale nie na nim spoczywa odpowiedzialność za ostateczny wynik obrad. Ówcześni papieże Jan XXIII i Paweł VI mniej lub bardziej jawnie kolaborowali jednak z Moskwą, a ta postawiła jasny warunek. Na sobór przyjadą przedstawiciele patriarchatu moskiewskiego, ale na soborze ma nie być żadnych potępień komunizmu. Papiestwo i KPZR dotrzymały warunków. Arcybiskup Marcel Lefebvre tak to skomentował. Sobór, który sam obarczył się odpowiedzialnością za rozpoznawanie znaków czasu, został skazany przez Moskwę na milczenie o najbardziej oczywistym i monstrualnym znaku swego czasu. Już podczas tamtego haniebnego targu młody Karol Wojtyła optował za porozumieniem z komunistami i za polityką miłości w stosunku do nich. Do śmierci pozostał temu niestety wierny. Dziś często mówi się o tym, że to Jan Paweł II pokonał komunizm. Tkwi w tym podwójna nieprawda. Po pierwsze, komunizm nie upadł, a jedynie się przepoczwarzył. Kto dziś obiektywnie patrzy na rzeczywistość społeczno-polityczną Polski, nie ma wątpliwości, że jesteśmy znowu w PRL-u. Symbolicznym tego objawem są dwa niedawne wyroki sądów trzeciej RP. Jeden w sprawie Bolka, a drugi dotyczący jego przełożonego Kiszczaka, który to po 17 latach niby procesu okazał się niczemu niewinny. Komunizm w wersji breżniewowskiej został obalony, ale nie dzięki Janowi Pawłowi II. Główna zasługa przypadła w tym dokonaniu Ronaldowi Reaganowi. Trafnie to ujął bloger Kazjot w polemice z Piotrem Cybulskim. Wałęsa ogranicza zasługi Jana Pawła II, która odbyła się na Salonie 24. Wywiązała się ona po słowach Wałka umniejszających zasługi Karola Wojtyły. Oto te słowa. De facto papież Jan Paweł II komunizmu nie pokonał. Cytat za Wirtualną Polską.
Oto co w tej sprawie napisał bloger Kazjot. Wałęsa oczywiście nie ma racji, ale pan też jej nie ma. Komunizm obaliła Ameryka, czyli personalizując sprawę Reagan. To on przekonał, częściowo dzięki swemu aktorskiemu talentowi, Rosjan, że dąży do osiągnięcia przewagi militarnej nad Rosją. Doprowadził tym samym do wyścigu zbrojeń, który zakończył się dla ZSRR tragicznie. Imperium się zawaliło i skurczyło, tracąc nie tylko tak zwane demokracje ludowe, ale i rosyjskie republiki. Zasługa Solidarności i Wałęsy była zerowa. Solidarność została rozbita przez Jaruzelskiego i gdyby nie upadek Sowietów, nic by się nie zmieniło w tej sprawie. Jaka była w upadku komunizmu zasługa Jana Pawła II? Minimalna. Jak wskazują historycy, Reagan zawarł z Janem Pawłem II umowę, że ten ostatni nie będzie występował przeciwko Ameryce i jej programowi Gwiezdnych Wojen. Czyli zasługa JP2 była taka, że nie przeszkadzał, bo przecież mógł. No, ale przynajmniej jakąś zasługę miał, w przeciwieństwie do Wałęsy, którego jedyną zasługą jest to, że pomógł pokojowo przekształcić PRL w PRL bis, zwaną dla niepoznaki trzecią RP. Koniec cytatu. To Reagan w roku 1983 na dorocznym kongresie amerykańskich biblijnych chrześcijan dał oficjalne hasło do walki na wszystkich frontach z imperium zła. To on, przy aprobacie amerykańskich protestantów, dał właściwą wykładnię komunizmu. To system, który w dzisiejszych czasach realizuje zamysły osobowego zła, diabła, bez żadnych odcieni, półcieni czy kompromisów. Chcąc wzmocnić legendę Karola Wojtyły, były rzecznik Watykanu Navarro Valls niechcący uchylił rąbka smutnej tajemnicy. Oto jego wypowiedź z 25 kwietnia. Reagan mówił wówczas o Rosji jako imperium zła. To określenie, którego papież nigdy by nie użył, wiedząc, że chrześcijaństwo istniało w Rosji już 1000 lat wcześniej. Koniec cytatu. My, Polacy, szczególnie tragicznie doświadczamy skutków tej ślepej miłości do Rosji. A więc niech się święci 1 maja.